Cześć, witajcie, tutaj stary gracz World of Warships i dzisiaj pokażę wam, jak świetnym okrętem na ósmym tirze jest japoński pancernik Amagi. Proszę bardzo, przepiękny, wspaniały, absolutnie cudowny Amagi, który co najważniejsze nie cierpi absolutnie na żadną z tych przypadłości, na które cierpiał Nagato. Ten okręt nie jest ślamazarny, nie jest powolny, nie jest nie nadający się do niczego, nie jest beznadziejny, po prostu on jest świetny, jest z zupełnie innej bajki. Pomiędzy Fuso a Amagi jest ten nieszczęsny Nagato, który się do niczego nie nadaje i na szczęście jest to jedyny kiepski okręt w całej linii pancerników japońskich tutaj w grze. Jedyny, który jest tragiczny, ale jeśli ktoś teraz to ogląda, a utknął właśnie na Nagato, to mam dla niego dobrą wiadomość. To nie jest tak, że już do końca będzie źle. Już kolejny Amagi jest naprawdę, naprawdę fascynujący. Gra się tym bardzo, bardzo przyjemnie. Dopiero jestem po dwóch upgrade'ach, przede mną jeszcze dwa kolejne. Zupgrade'owałem mu prędkość poruszania się o dodatkowe dwa węzły, chociaż już przed tym upgrade'em, gdy grałem nim pierwszą bitwę, to już wiedziałem, że jest super, już wtedy był szybszy, już wtedy był zwrotniejszy niż Nagato. Już wtedy nie towarzyszyło mi takie uczucie, które mi towarzyszyło wcześniej grając Nagato, że gdzieś, nie wiem, utknąłem, że ugrzązłem na mieliźnie, że nie wiem, zarzuciłem kotwicę i stoję w miejscu, coś takiego. Tutaj tego nie ma. Ten okręt naprawdę reaguje na ster. Oczywiście no nie tak jak niszczyciel czy krążownik, ale nie ma tej tragedii, która była wcześniej. W dodatku przeładowywanie. Przeładowuje równie szybko w tej chwili niezupgrade'owany, co zupgrade'owany Nagato. Jeszcze mnie czeka upgrade, także będzie jeszcze szybciej. I to samo z obracaniem bateriami, których jest 5 po 2 410, czyli więcej. A jak więcej, to jak już kiedyś mówiłem, lepiej, bo tutaj więcej znaczy zawsze lepiej, nawet jeśli by były słabsze, to tutaj więcej wydaje się znaczyć lepiej, dlatego że to jednak wpływa na naszą celność. Im więcej, tym lepiej. Jeszcze odnośnie Nagato chciałem podziękować za linka, podziękować Andrzejowi, który podesłał linka do filmu z grą Nagato, gdzie widać osobę, która gra, znaczy nie widać osoby, ale widać sposób gry Nagato polegający na strzelaniu pojedynczymi strzałami.
Our team has taken the lead.
I muszę wam powiedzieć, że rozegrałem od razu tak jeden mecz Nagato, 107 tysięcy. Niestety go nie nagrałem. 107 tysięcy, 103 wbite z baterii głównych i 3000 wbite z baterii dodatkowych, czyli 103 tam, czy 100, 107 w sumie wyszło, 103 i 4000 dodatkowych.
Nie będę tak grał cały czas, czyli w ten sposób, dlatego że to się no niekoniecznie opłaca, szczególnie w Amagi. I to był tylko jeden taki mecz. Ja rozegrałem jeszcze tam wtedy chyba 3 mecze w sumie, wszystkie próbowałem grać w ten sposób, kolejne się już nie udały, tylko pierwszy tak wyszedł. Także to jest przypadek, to nie wpływa na celność, jakby się ktoś zastanawiał, ale wpływa na grę. I jak ktoś gra Nagato, to może nawet to jest dobry sposób. Szkoda, że o tym nie pomyślałem wcześniej, ani nie znalazłem tego filmu. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że w tak powolno strzelających okrętach jak Nagato, przy tak małej liczbie dział, rozłożenie tego sobie na kilka strzałów jednak daje więcej swobody, daje większą elastyczność. Mamy możliwość zaatakowania na przykład dwóch okrętów po tym, jak jeden został zniszczony. Nie marnujemy salwy od razu całej na jeden okręt. Z czego ja strzelam? Jejku. Z czego ja strzelam? I nikt mi nie mówi, że jak zwykle nie przełączyłem. Chciałbym, żeby istniała taka opcja, że jak startuję, to jak od razu na dwójce. Od razu, żebym startował na przeciwpancernej, bo zawsze zapominam przełączyć z przeciwpancernej na tą odłamkowo burzącą. Nie wiem czemu, ale po prostu nie pamiętam nigdy o tym. Dopiero po pierwszym strzale się orientuję, że coś jest nie tak, jak się mi zapala ikonka o podpaleniu przeciwnika, to wtedy wiem, że coś spartoliłem i coś nie tak. No dobra, wracam do tego tutaj grania. Także jak ktoś chce tak grać, to można, choć nie, znaczy na tych pojedynczych strzałach, Nagato, nie najgorzej, chociaż ja nie sądzę, żeby to wpływało aż tak bardzo. Myślę, że to po prostu udany mecz akurat i tyle. Niekoniecznie związane z tym pojedynczym strzelaniem, aczkolwiek no, od tego momentu zacząłem troszeczkę tak sobie strzelać i coś tam próbować. Może coś z tego jeszcze kiedyś wyniknie, zobaczymy. Warto jednak huknąć komuś ze wszystkiego, gdy na przykład płyniemy do niego równolegle i gdy on do nas płynie idealnie bokiem i gdy jesteśmy blisko albo na średnim dystansie, to nie widzę powodów, żeby mu nie huknąć ze wszystkiego, co mamy i zmieść go po prostu z powierzchni, niż bawić się w jakieś tam pojedyncze strzały. Natomiast te pojedyncze strzały są dobre właśnie, żeby to sobie rozdzielić, żeby próbować się wstrzelić w kogoś, gdy on tam coś dużo, dużo kombinuje. No ale to tyle o tym pojedynczym strzelaniu. Wróćmy do samego Amagi. Sam Amagi bardzo, bardzo przyjemny w grze, bardzo fajnie się go tutaj prowadzi, bardzo fajnie się nim gra. Dużo, dużo swobody. 310, no to te 410 i jeszcze chyba kilka okrętów poza tym też na to cierpi. Nie wiem, skąd się bierze to 310, no się tak często powtarza, że mnie denerwuje po prostu. To nie jest losowa liczba, ona się powtarza tutaj, ta 310 tyle razy w tej grze. Najczęściej gdy grałem właśnie Nagato i teraz gdy jeszcze gram Amagi, to jest chyba coś z, nie wiem, z przebiciem zbyt mocnym albo nie wiem, z czymś takim.
Ale widziałem to tyle razy i tyle razy mnie to drażniło i już mnie nie przestanie chyba drażnić właśnie przez to, że tak często wraca ta sama liczba. Zobaczymy, czy wejdzie w Nagato. Jest! 14 tysięcy prosto w Cytadelę. Bardzo ładny strzał. I widzimy, jak przyjemnie się tym płynie, że to zasuwa jednak te 30 węzłów, gdy się rozbuja, to już jest 30 węzłów. I tutaj właśnie, tutaj się doszukuję tego problemu z Nagato. Widzicie, jak macie 26 węzłów max. Zobaczcie, ja mam 30 węzłów max, a płynę w tej chwili 25, bo biorę duży zakręt w tej chwili, także spada mi ta prędkość. Więc grając Nagato, mając maksymalną prędkość tak niedużą, raptem 30, raptem tam 26 węzłów, to jest jednak prędkość maksymalna. A gdy zaczynamy coś manewrować, gdy zaczynamy coś kombinować, to zaczynamy z tej prędkości tracić. I to tracimy z niej dużo i ciągle jesteśmy na jakichś takich wartościach, które naprawdę nie wyglądają imponująco. Gdzieś tam w okolicy pewnie 20. To za bardzo spada, do zbyt niskich wartości spada ta... Znowu Cytadela w Nagato, ale tutaj muszę uważać, on mnie potraktuje konkretnie. Krwawy 9, nasi tu są. Poszły, ale nie tam, gdzie chciał, pewnie. Ajajajajaj, mam 20% lepsze wykrywanie torped. Ha, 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 ha. Niestety. Spardoliłem. Dobrze, że mam konkretne działa dodatkowe. Dużo mi już nie zostało czasu. Ale zacznę się stąd odsuwać, gdyby jednak jakimś cudem przeładował. Dobra. Teraz ten Nagato. Czy ja tutaj biorę C, czy nie biorę nic? Nie biorę, bo wypłynąłem. Albo przeciwnicy tutaj są. Spróbujmy się strzelić w tego Nagato, który tam coś próbuje przejąć. Tutaj jest ten, który dostał ode mnie dwa razy. Ale ja tutaj muszę uważać, nie będę się mógł wykręcić, żeby mu huknąć się z do bani. Pakowałem się tutaj niestety.
Toń! Jeszcze nie. Spróbujmy go dostrzelić z dodatkowej. A czemu w tego strzeliło, jak zaznaczyłem tego?
Our team has taken the lead. The enemy team has taken the lead.
Zaraz go będę miał tam, gdzie chcę go mieć.
Enemy battleship sunk.
I Nagato zatopiony. Bardzo, bardzo się przyjemnie gra Amagi, chociaż tutaj troszeczkę się wpakowałem na przeciwnika, przypomnę. Ale co sobie postrzelałem, to było moje. Czy będzie mi dane jeszcze oddać jedną salwę? Będzie. Prosto w cytadelę za 23 tysiące, jeszcze bym poprawię. Jeszcze jedna, troszeczkę wyżej, bo jest blisko. Nie chcę strzelić w wodę. Ach, zdmuchnął mnie. No dobra, padłem. 2 kile, połowa Amagi zdjęta. Jeden cały Nagato zdjęty przeze mnie, jeden niszczyciel zdjęty przeze mnie. Przegramy meczyk? Pewnie tak. Nie wygląda na, nie zanosi się na wygraną. Co nam zostało? Mogami i Myoko i jeden Amagi, ale nie wiem, w jakim on jest stanie. Mamy też Fuso, no to pięknie. Może się coś udać. Przeciwnicy Nagato dwa razy Amagi. Będzie ciężko. Amagi się naprawdę świetnie, świetnie sprawuje. Chociaż no, udało mi się jednego oklepać, jak widzieliście, dość mocno, zanim padłem. Niestety ten nasz Amagi też jest mocno już obity. Kto wie, kto wie, może sobie chłopacy poradzą. No dobra, ja nie będę chyba czekał, albo zostawię to, czemu nie, może ktoś chce sobie spojrzeć na wynik, to zostawię ten meczyk do końca. I co jeszcze można powiedzieć o Amagi? Chyba już nic. Świetnie, świetny okręt, dobra rzecz. Swoją drogą był pewien znany streamer, który jakiś, myślę, że to było z 10 dni temu, gdy on rozpoczął, zaraz na początku, z 10 dni temu chyba, rozpoczął streamowanie World of Warships i to streamer, który normalnie streamuje czołgi, dość często i dość rozpoznawalny, jeśli chodzi o Twitcha. Świetnie mu szło, wspaniale mu szło, robił tylko drzewko japońskich pancerników, innych okrętów w ogóle nie robił. Mecz wygrany, no to fajnie. Jak tylko doszedł do Nagato, tak od razu wrócił do czołgów, to było kilka dni temu, przestał w ogóle grać w okręty. Darował sobie całkowicie, doszedł do wniosku, że Nagato jest niegrywalny i szkoda na niego czasu w becie.
Tyle tego było, także to też może coś mówi na temat Nagato. I to nie chodzi o to, że tam zła amunicja, czy złe celowanie, czy coś takiego, po prostu się nim fatalnie gra i jak zagracie, to będziecie wiedzieli, że pomiędzy Fuso a Amagi jest coś dziwnego i jakiś dziwny twór, który jest po prostu to nie jest upgrade z Fuso na coś lepszego. O, to jest coś takiego. To jest tak, Fuso to jest upgrade od Kongo, a potem mamy jakby powrót do jakiegoś badziewia i nagle upgrade to jest Amagi, czyli nie mamy kolejnego ulepszenia od Fuso i potem ulepszenia od Nagato, tylko mamy ulepszenie, pogorszenie i ulepszenie. Coś takiego, taka sytuacja, która zaskakuje po prostu i można się przy tym podenerwować. Mogami próbuje zrobić Nagato, jak się postara, to go zrobi, dlatego że no, moją opinię już znacie, już nawet nie będę mówił dlaczego. No, tutaj prosi o pomoc. Po co prosisz o pomoc? Ładuj go konkretnie i tyle. Przy takiej ilości dział, które ma Mogami, chętnie bym zagrał Mogami. To jest Fuso. Myślę, że to jest Mogami. Pomyliłem się. To jest Fuso przecież, to jest pancernik. A co się stało z tym Mogami, którego oglądałem? No nieważne. No Fuso to powinien w ogóle objechać Nagato. Ja nie wiem, na co on się tutaj jeszcze zastanawia. Zresztą Fuso 3 kile ma wbite? Nie, Fuso to jest Jej, tutaj ktoś się nazywa Fuso. No ale to jest Fuso. Fuso kontra Nagato.
Our victory is in sight.
Czyli Nagato idzie na dno za chwilę. No dokładnie. Po prostu nie ma przewagi ten okręt żadnej nad Fuso. To jest, no tutaj jeszcze dostał co prawda od tyłu i udało mu się coś tam oklepać, ale za blisko jest troszeczkę Fuso i będzie zbierał z tych potężnych dodatkowych baterii sporo. Jest błąd z jego strony. Ale jak się teraz dobrze wstrzeli, to będzie po zawodach. No i jest po zawodach. Dokładnie. Czyli Fuso oklepuje Nagato. Zobaczmy na wyniki. Zobaczmy, jak to tam wyszło. 1600, nie najgorzej, nie najgorzej, mogłoby być lepiej, ale nie najgorzej. 1600 to już nie jest taka tam tragedia, który jestem. Raz, dwa, trzy, czwarty, kto jest przede mną. Fuso, Myoko i Baltimore. No proszę bardzo, Fuso pierwszy. Gdzie wypadł Nagato? Gdzieś tam pewnie daleko. Raport szczegółowy 72 tysiące, czyli nie za dużo tego damage'u, ale zobaczcie, 20 tysięcy z dodatkowych baterii, czyli w sumie natłukłem 90 tysięcy damage'u, czyli bardzo ładnie.
Kto by pomyślał, że można tyle naklepać z dodatkowej. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żebym z dodatkowej naklepał jakieś 20 tysięcy. No naprawdę konkret. Konkret. I to jeszcze jakieś dodatkowe pociski tutaj to chyba 23 tysiące. No naprawdę konkretnie. No dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o Amagi i już niedługo oczywiście kolejne filmy.